Patrz. Ich ciała to skóra i kości. Ten nędzny lud nie wzbogaci skarbu twojego państwa, Ramzesie. Pamiętaj wreszcie, że Egipt nosi na piersiach jadowitego węża. Tym wężem, który wysysa krew ludu. Majątki nomarchów i potęgę faraonów są Fenicjanie. Fenicki handel złotem. Te dwie miary gruntu i 32 ludzi bierze Fenicjanin w dzierżawę na 3 lata za pożyczenie nam jednego talentu złota. Popatrz, jaki to kawał ziemi, jaka gromada ludzi. A teraz popatrz na moją rękę. Ta bryłka złota to jeden talent.